Nie ośmieszajmy ideałów komunistycznych.
No, godną uwagi rzeczą jest no, troszkę taki inny styl tych niemieckich komunistów. Młodych niemieckich komunistów. No, często jest tak, że komunista z Ameryki kojarzy się często z jakimś takim właśnie dziwnym człowiekiem, jakimś takim niebinarnym, jakimś takim przegrywem, który całe życie spędza przed komputerem. No takim przykładem takiego właściwie takiego nieudacznika, z którego śmieją się nasi wrogowie klasowi, no to jest taki Formbi na przykład. No. Inny styl tych niemieckich komunistów.
Deutschland, Deutschland, Kommunistischer Arbeiterbund Deutschland.
Ludzie, którzy wymyślają sobie zmyślone, nienaukowe orientacje seksualne i ludzie, którzy dają temu pozytywny rozgłos, powinni być traktowani jak płaskoziemcy. No całkowita zgoda. No. Więc i nie powinni, oni są traktowani jak płaskoziemcy. No.
Jeśli ciało spada, gdyż istnieje przyciąganie, bo tutaj duża Ziemia przyciąga małą taśmę klejącą, no to dlaczego duża Ziemia nie przyciąga Księżyca? Dlaczego Księżyc nie spada na Ziemię? A, bo Księżyc już jest wyżej, a bo tam już działają inne prawa.
Więc tutaj no, z tej strony jakby, no tutaj widzimy no wyższość no, tego obozu antyimperialistycznego wokół Rosji, no, który tej szuri mówi zdecydowane nie, no, że jak tam w całej tej, to jest śmieszne, jak obserwujemy właśnie tą polską scenę taką rusofobiczną i no, nienawidzimy Putina, nienawidzimy Rosji, nie, tego tamtego, ale równocześnie jak tam widzą, że jest jakaś parada, nie wiem, Dzień Widoczności Osób Trans, no i oni tak na to patrzą i sobie myślą, kurwa, no to jest ta Polska, której my bronimy? No i więc ja do nich wszystkich, my jakby niezależnie od tego, co wy tam sobie myślicie, no takich szuri w Rosji nie ma. No.
Są osoby homoseksualne w Rosji, no ale no nie ma takiej właśnie promocji tego na ulicach. No. A już na pewno nie ma promocji, nie ma promocji w szkołach. No, więc ja tutaj wszystkim tym skurwysynom, którzy nienawidzą Rosji, tam, zabić Rosję, zabić Putina i tak dalej, no to życzę wam, żeby wasze dzieci w przedszkolu albo w szkole no, były edukowane seksualnie przez jakiegoś transa. No. Tego wam życzę. Besser Esser. Besser Esser, czyli to jest no, lepiej jeść. No i to jest ten program, robi ten grubas, którego tu widzicie. Więc to taka, no, w pewnym sensie, no, każdy z nas ma jakąś swoją rolę w tym społeczeństwie. No. My jako proletariusze pójdziemy umierać, a burżuj będzie zapładniał nasze kobiety. No, więc. I czemu narzekasz? Co ci się nie podoba w tym systemie? No przecież to jest najlepszy możliwy system, ten kapitalizm. Historycznie to nie jest całkowicie wyssane z dupy. No, tutaj były pewne momenty historyczne, kiedy Polska współpracowała ze Wschodem i w dodatku przynajmniej tutaj na przykładzie Jagiełły i na przykładzie PRL-u, no to to się jakoś tam dobrze skończyło, ta współpraca. Więc no, gdyby Polska stała się częścią Federacji Rosyjskiej, co by Polska mogła zyskać, co by Polska mogła stracić? No na pewno Polska nie musiałaby mieć całej tej szurii, która idzie do Polski z Unii Europejskiej, a więc Zielony Ład, a więc likwidacja pieców tych gazowych, a więc, nie wiem, płacenie 20 tysięcy euro za migranta, którego Polska nie chce przyjąć, a więc narzucania Polsce tych marsz widoczności osób transpłciowych, a więc całe te, nie wiem, jakieś przepisy, że w roku tam za kilka lat nie będzie można w Polsce jeździć samochodami spalinowymi, czy produkować samochodów spalinowych. Jednym słowem jest cała, cała lista jakichś głupich pomysłów, które Polsce są narzucane przez Unię Europejską. No i wejście w jakieś takie porozumienie z Federacją Rosyjską zwalniałoby Polskę z tej szurii, no. Że po prostu, nie wiem, jak Polska nie chce wpuszczać migrantów, no to nie wpuszcza migrantów, chce wpuszczać migrantów, no to wpuszcza, no. Rosja Putina na tle tej szurii z Brukseli, no prezentuje się jakoś taka ostoja racjonalizmu, no. Że Boże, no, Nie mówię, żeby tutaj, nie wiem, nagle mówię o jakiejś takiej prostej rzeczy, po prostu no, Polska wychodzi z Unii Europejskiej, staje się częścią Federacji Rosyjskiej i dzięki temu, że się staje częścią Federacji Rosyjskiej, no to właśnie jest to pytanie, no, czy lepiej na tym wyjdzie, czy gorzej na tym wyjdzie. No. No ale to pytanie można byłoby rozszerzyć, że tutaj mogłoby dojść do jakiegoś takiego dealu, no, że na przykład deal polega na tym, no to Polaczki, słuchajcie, no, jak wy wejdziecie do Federacji Rosyjskiej, no to wybierzecie Litwę i połowę Łotwy, a my bierzemy Estonię i drugą połowę Łotwy. Co wy na to? Jak wejdziecie do Federacji Rosyjskiej, to jeszcze możecie wziąć kawałek Ukrainy. No. Na zasadzie jakiegoś takiego, no rączka rączkę myje, no robimy deal, to wszyscy będziemy zadowoleni z tego dealu. No ja nie wiem, no to jakby branie zachodniej Ukrainy to może siara, no bo tam nic nie ma, tylko banderowcy, no. Ale już taka Litwa, no to historycznie na pewno, no, Wilno, no to tam ma jakieś związki z polskością, no więc no inna sprawa jest, że nikt takiej oferty politycznej nie stawia, no ale pytanie, no gdyby ktoś gdyby takie referendum było, a więc wchodzimy do Federacji Rosyjskiej, dostajemy Litwę, no i jesteśmy zwolnieni z tych wszystkich głupich przepisów, które są nam tutaj narzucane przez Unię Europejską. Jesteś za czy przeciw? No i wtedy tacy nacjonaliści, którzy powiedzą, jestem przeciw, jestem przeciw, no bo ja jestem za tym, żeby trans był w każdej polskiej szkole. Ja jestem przeciwko temu, żeby w Wilnie, żeby tutaj powstrzymać proces tam terroryzowania tej polskiej mniejszości na Litwie, no i tak dalej, i tak dalej. No nie, zostawiam was, towarzysze, z tym pytaniem. Jakbyście w takim referendum zagłosowali?